Agata Solarska, witam w Przepis na Hit, programie, w którym bliżej poznajemy gwiazdy polskiej sceny muzycznej, a szef kuchni przygotowuje danie inspirowane ich największym hitem. Gościem dzisiejszego odcinka będzie zespół, który na polskiej scenie muzycznej istnieje już ponad pięćdziesiąt lat. No, a jego przeboje nucą pokolenia. Szef kuchni Piotr Gipsiak, cześć!
Cześć, bardzo mi miło. Ponadpokoleniowe danie. Yy, świetnie się komponuje w każdej karcie menu.
Trudno sobie wyobrazić dobrą imprezę bez tatara.
Więc oczywiście.
Wiesz, istnieje tysiąc sposobów na przyrządzenie tatara. Ja jestem ciekawa, jaki ty masz patent.
No, ja uwielbiam ten naturalny, taki klasyczny tatar yy, z polędwicy wołowej oczywiście, z dodatkiem cebuli i marynowanych grzybków. Do tego dodaję zawsze jajko przepiórcze, a dzisiaj podkręcimy go jeszcze dodatkowo serem długo dojrzewającym, więc myślę, że będzie smakował gościom.
Starty na tarce?
Startu na tartę oczywiście.
Mmm, brzmi apetycznie. No, zostawiam cię przy pracy, a ja już uciekam do moich gości. Grzegorz Skawiński, Waldemar Tkaczyk. Witam panowie.
Dzień dobry, witamy wszystkich.
No, dwadzieścia lat minęło od wielkiego comebacku zespołu i wzbogaciliście się panowie o nie tylko jedną samogłoskę dodatkową w zespole, ale też o wiele nowych, nowych hitów, czyli nie zwalniacie tempa.
Witamy. Udało nam się wylansować nowe rzeczy. Mamy zupełnie nowe pokolenie odbiorców.
Kombi łączy pokolenia, a na dowód tego jest nowa krew w zespole, czyli Adam Tkaczyk.
No słuchaj, to już tak jest przez te kilkanaście lat, bo on gra bodajże ponad dziesięć z nami. Bardzo dobrze się z nim gra. Się zgraliśmy jak, jak rodzina.
Może Waldkowi tam nie do końca wypada, ale Adam jest przede wszystkim znakomitym perkusistą.
No nie wypada, nie.
To jest obłęd w ogóle, jak on gra.
Pozdrówmy w ogóle cały zespół, panowie.
Pozdrawiamy.
Pozdrawiamy Wojtka Hornego, Adasia i
Tak.
Synku, synku, pozdrawiam.
naszą, naszą wspaniałą ekipę, management.
I drugi synku, bo Wojtek też w sumie jest takim naszym synem, bo łączył do nas do Skywalkera i potem grał z nami przez całe N A, także to jest taki też nasz, nasz wychowanek.
Tak.
Was połączyła muzyka w szkole, ale pytanie, czy siedzieliście w jednej ławce, bo do klasy chodziliście jednej.
Tak, tak.
Tak.
Zaczęliśmy siedzieć w jednej, no jak się, jak się, jak się poznaliśmy, no to było naturalne zupełnie, a
Tak jak dzisiaj.
I było tyle tematów do mówienia, że, że wiesz, myśmy nie patrzyli, co tam się dzieje yy, na lekcji, tylko gadaliśmy o swoich Hendrixach i innych gitarach.
poznaliśmy się właśnie w ogólniaku w pierwszej klasie.
Byli tacy nauczyciele, co im to jednak mimo wszystko przeszkadzało i zawsze nas przesadzali na pierwszą ławkę, <laughs> żebyśmy my nie gadali bez przerwy i uważali na lekcję.
Co nam nie przeszkadzało z kolei, im to przeszkadzało, nam nie przeszkadzało. Jak siedzieliśmy w pierwszej ławce vis-a-vis na przykład nauczycielki e, języka polskiego, pani Sałaty na przykład, i w ogóle tak jak tutaj mieliśmy ją ten, a i tak gadaliśmy.
Panowie, no to niegrzeczni byliście trochę. <laughs> Oczywiście z punktu widzenia nauczycieli.
Tak, myśmy mieli, słuchaj, z, zniżone stopnie ze sprawowania przez całe liceum. To był jeszcze taki system dosyć y, rygorystyczny i, i, i nauczyciele byli tacy i oni uważali, że, bo tam y, się wydało w pewnym momencie, że my jednak gramy gdzieś tam w jakimś młodzieżowym zespole.
To jeszcze głęboka komuna była.
Mhm.
Długie włosy i tak dalej, więc tam musi być, na pewno dzieją się rzeczy straszne, na pewno narkotyki, wódka i tak dalej, i to oni mają złe towarzystwo i dlatego mają czwórki ze sprawowania.
Patologia na pewno.
A czwórka ze sprawowania to, to było tak jakby prawie już areszt.
Staraliśmy się nadrabiać jakoś tam, ponieważ czasem się zdarzało, że nie było nas w szkole, bo gdzieś jeździliśmy na jakieś grania. Więc staraliśmy się trochę nadrabiać właśnie obecnością, nawet pewną aktywnością. Nauczyliśmy się francuskiego w szkole, który zapomnieliśmy. Potem <laughs> rosyjskiego się nauczyliśmy też. Ja nie zapomniałem, nie wiem jak Waldek też nie.
Ja po rosyjsku mogę mówić nawet teraz ten WYWIAD.
Tak, możemy rozmawiać, ale nie będziemy rozmawiać, bo to...
Пожалуйста, panowie.
Пожалуйста.
Пожалуйста.
Proszę,
Pamiętacie siebie z tych czasów? Proszę bardzo.
Oczywiście.
Poproszę o, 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 o żywe komentarze.
To, to jest zdjęcie ze zdjęcia pierwszej naszej płyty z tyłu.
Mhm.
To moje. Twoje pokaż.
no nie, to nie jest pierwsza płyta, to jest nowy rozdział.
Niewiele się, niewiele się zmieniłeś, Waldku,
Na pewno?
Tak.
chociaż przez okulary mało widzę.
A to, a to jest...
O, poczekajmy, poczekajmy. Możesz ściągnąć?
Słuchaj, tu jest...
O, pięknie.
Pewnie.
No i pokaż teraz. No naprawdę, ten sam chłopak.
Ja tu na siebie patrzę, pamiętam, że to jest zdjęcie jeszcze z czasów, kiedy mieszkałem w Mławie.
Mhm.
No wtedy były modne długie włosy. No i...
Jakiej muzy słuchałeś?
Ojej, no to dobrej.
A tak, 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 tak.
Wtedy słuchaliśmy głównie hard rocka, bo to, to było wtedy bardzo na czasie, i blues rocka, czyli Cream, Jimi Hendrix, Deep Purple, Led Zeppelin, Black Sabbath, tego typu rzeczy, bo wtedy to była świeża muzyka, bardzo progresywna, jak na tamte czasy.
Moi drodzy, a to zdjęcie gdzie było zrobione?
To już było
To już są początki,
Pierwsze czasy ko-
początki Kombii.
początki kombi.
Tak. To chyba było z, już...
Ten jest łysy, ten jest teraz łysy, ten jest Niemcem, a ten siedzi obok.
Trochę mniej włosów właśnie. <laughs> No pięknie, powspominaliśmy trochę. Wiesz co, syn bardzo ciebie przypomina. Waldku, pewnie słyszysz to nieraz.
Tak, słuchaj, u nas jest zresztą tak, ja, to ja nawet ja sam widzę, szczególnie stare zdjęcia moje i jego obecne.
Mhm.
I powiem taką ciekawostkę, o, o której może nie wszyscy wiedzą, że Adam urodził się dokładnie tego samego dnia, co ja. My mamy w, te, w ten sam dzień oczywiście urodziny i jeszcze bardziej, bo ja jestem troszeczkę ten numero, numerolog, nie lubię trzynastki i tak dalej.
O.
I słuchaj, syn ci się, jak tu w to nie wierzyć, jak syn pierworodny rodzi ci się w twoje urodziny, a ty masz trzydzieści trzy lata.
Hmm.
No to rzeczywiście.
I jeszcze jesteś mistrzowską cyfrą, ja, ja jestem trzydzieści trzy.
Z wami zawsze jest pięknie, panowie. Ehm, powiedzieliśmy trochę o, o twoim synu. Ty, Grzesiu, dzieci nie masz, ale masz pięcioro chrześniaków, słyszałam. Czy to prawda?
Tak, to już ich nawet, nawet nie kojarzę.
Tylko? Chyba więcej.
Myślałam, że nawet nie liczysz już.
Które jest, które niektóre...
<laughs> A któreś poszło w ślady muzyczne?
E, tak, tak,
Tak, chyba tak.
A.
zdecydowanie, zdecydowanie.
A.
Mam takich chrześniaków, którzy grają i to jest, to jest, to jest też miłe.
Mhm.
Ale oni się zbliżają powoli do, do pięćdziesiątki, <laughs> więc...
pięćdziesiąt.
Grzesiu, no jesteś jednym z najlepszych polskich gitarzystów, ale nie wszyscy wiedzą.
Skąd to wiesz? Kto ci powiedział?
To plotki. <laughs> Ale nie wszyscy wiedzą, że mało brakowało, a zostałbyś akordeonistą.
Ale u mnie było podobnie, że moja mama też, jak ja mówię gitara, ona powiedziała akordeon to ci możemy kupić, a gitary nie.
A co ta gitara była jakaś przeklęta?
No tak, bo to było wtedy, słuchaj, no obrazobójcza, obrazoburcza muzyka. Ktoś wychodzi tam coś, la, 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 nie? Starsi myśleli, żeby teraz zagrać sobie walczyka na akordeonie. O, i to by była duma z dziecka, a nie tam jakie ja
I o tym samym myśleli rodzice, zapisując cię na lekcję?
No i ja sam chciałem grać.
Dokładnie tak samo, no. Na akordeonie?
Ale co cię pasjonowało?
Na akordeonie chciałem grać, przecież ja miałem wtedy pięć lat, sześć w ogóle.
To ja się dowiaduję po tylu latach.
To, to był wtedy bardzo popularny instrument. Bardzo mi się podobało, bo wszyscy w okolicy tam, którzy muzykowali, grali na akordeonach i to chciałem grać, ale tam trochę mi nie wyszło. <laughs> Nauczyciel stwierdził, że nie mam jednak y, chyba talentu do muzyki. Powiedział rodzicom, a tam nic z tego nie będzie.
No akordeon to też nie jest taki prosty instrument.
Prosty. Pamiętam, że cała rodzina składała na gitarę, zresztą potem też. I kupili mi taki maleńki akordeon, trzydzieści dwa basy, taki trochę, no mówię, miałem wtedy chyba pięć albo sześć lat, więc i ten nauczyciel spał na lekcjach.
Ale
Ja w ogóle, tak, ja, ja wtedy jeszcze nie umiałem ani czytać, ani pisać, a on mnie spróbował uczyć nut, więc to już w ogóle wszystko, po, abstrakcja zupełnie dla młodego człowieka.
spał na lekcjach? Abstrakcja dla młodego.
Pan tam przychodził, tam mówi, tam graj, tam teraz półnuta, eee, eee, eee. I w pewnym momencie tak odjeżdżał. No to ja ten akordeon odkładałem, myk, myk, myk na podwórko. Na trzepaku się przewijałem, bo to była obowiązkowa instytucja trzepek. Nie?
Mm.
Wszyscy, wszyscy robili figury akrobatyczne na trzepaku, albo tam, nie wiem, pograłem w piłkę, albo cokolwiek. No i tam po piętnastu dwudziestu minutach wracałem, tam Puh! No i kończyła się lekcja, no i po, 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 po paru takich lekcjach pan stwierdził, że nic ze mnie nie będzie i miał rację.
Pany.
Ja myślałem tak jako dziecko, no w końcu myślałem, że to się tak samo gra, że wystarczy wziąć i będzie grało. Do gitary już podszedłem dużo bardziej świadomie, wiedziałem mniej więcej czego chcę, o co chodzi i na czym to polega.
No i panowie, wasz sen o chłopaku z gitarą się spełnił. Faceci w czerni, a w klipie aż po prostu y, cekiny biją po oczach. <laughs>
Znaczy to z tymi cekinami to było przy tym naszym powrocie tak trochę prze, prze, przewrotnie, bo o dziwo dowiedzieliśmy się naraz po tylu latach, że nas tak kojarzą, że Kombi to było, y, śpiewało to Słodkiego Miłego Życia właśnie w cekinowych marynarkach, jakichś kolorowych.
I takie kolorowe,
A myśmy w ogóle nigdy nie mieli takiego imidżu.
to było troszeczkę z przymrużeniem oka i, i, i w zasadzie tak na śmiesznie zrobione.
No ale to właśnie był taki wynik tego, nie? Bo my byśmy, my byśmy się tak nie...
No właśnie, tej, tej pamięci, że my byliśmy tacy flashy i w ogóle kolorowi.
Mm.
Nie?
A jacy jesteście w domu?
Tacy sami.
Kapcie i dresy?
Tacy sami, nie.
Na czarno, kapcie czarne, kap...
Czarne kapcie, czarne dresy, czarny charakter,
czarne dresy,
No.
czarna polewka.
czarna polewka, czarny.
Właśnie chciałam powiedzieć, że dzisiaj czarnej polewki wam nie damy. Nasz szef kuchni przygotowuje dla was coś specjalnego i chyba potrzebuje pomocy. Idziemy do niego?
No, skoro jest taka propozycja.
Skoro jest takie ten, no nie wiem, Waldek
Proszę bardzo.
No mam nadzieję, że jesteście trochę głodni.
gotuje, ja też trochę gotuję, także tak.
Ja słyszałam, słyszałam nawet więcej, że ty z...
Odwrotnie, Grzegorz, ty gotujesz, a ja trochę gotuję.
Odwrotnie, Waldku, ja trochę gotuję, ty gotujesz.
Nie, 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 nie. Naprawdę jest prawda. E, to jest mistrz kuchni.
A ja słyszałam, że zanim zrobisz jakieś danie, Grzesiu, to sprawdzasz w internecie przepisy.
Mistrz totalny.
Wertujesz.
Nie.
Sprawdzam, sprawdzam przepisy, ale to jest dla mnie tylko,
Grzegorz jest, Grzegorz jest artystą w gotowaniu i on tworzy swoje smaki, swoje kompozycje.
to jest tylko wyjście zawsze. Sprawdzam, jak coś jest zrobione.
Tak ja to widzę.
Nigdy nie sugeruję się, polegam tak jak w graniu na intuicji.
Szef kuchni i zespół Kombi.
Bardzo
No pięknie, przywitanie po męsku.
Miło nam, Grzesiek jest.
Bardzo mi miło.
Pokolenie było inspiracją naszego dzisiejszego spotkania, bo Tatar jaki jest? Ponadpokoleniowy.
Pokoleniowo, oczywiście.
No, od, od dzieciństwa.
Bywał na prywatkach? Tak?
A gdzie tam na prywatkach? Ja codziennie jem.
Bo ty na diecie keto jesteś, więc mięso tak.
Żartuję oczywiście. Mięso jak najbardziej.
A już z polędwicy
Piękna taka polędwica w ogóle. Cudownie.
Zacierają rączki do pracy, mam nadzieję, bo ty, Waldku, dostajesz, uwaga, zadanie od naszego szefa kuchni.
Tak?
takie bojowe, żeby pokroić te, tą polędwicę.
Czyli co? Co mam zrobić? Tak? Tak po
Tak.
Czekaj, odsłonię,
prostu wziąć?
Już uwaga, bo ostry.
odsłonię Waldka w pracy, proszę bardzo.
Tylko z tego ma być tatar, pamiętaj.
No tak, ale
Słuchaj, nie dałam tobie tego zadania, bo ty będziesz miał za chwilę inne.
powiedzmy, że tak.
Zjeść, tak?
Dobrze robię.
Nie wiem, czy całą.
O, dobrze, dobrze.
Dobrze.
Całą, całą śmiało to pokroimy całą.
Ale ja bym też tak zaczął, ale...
Dokończymy zaraz.
Żebym się tylko nie za...
A na czym polega sztuka?
Potem mi trochę...
Na czym polega sztuka dobrego krojenia?
Na czym polega?
Poprzekania.
Żeby posiekać dobrze. Tak jak kiedyś y, Tatarzy pod siodłem trzymali mięso i się ugniatało, tak Trzeba nożem dobrze je, że tak powiem, posiekać, pougniatać trochę na coraz mniejsze kawałki, a później posiekać dosyć drobno.
Mhm. No najpierw na jakiś taki... Tak. To potem posiekasz.
Dobra.
<laughs>
Zaliczone zadanie?
No, możemy się, możemy się tak umówić, oczywiście.
Ale niech posieka trochę kawałek, ja chcę zobaczyć ten moment.
Ja. I słuchajcie, tak, i lubię w ten sposób jeść.
<laughs> Ty, Waldku, gotujesz?
Ojej!
O.
A, Grzesiu, nie krępuj się. Zapraszam, spróbuj, czy dobre mięsko.
Polędwica nie, to nie.
Dobra.
Nie, nie, ja ten,
Ale jak wytrzymujesz na swojej...
Polędwica jest najlepsza.
ja,
Najlepsze,
Tak.
Wytrzymujesz na swojej
ja, ja
mięciutko nie?
diecie?
nieprzyprawionego nie zjem.
Naprawdę? Nic, o nic?
No.
A przyprawy jakie mamy dzisiaj?
Dzisiaj mamy sól, pieprz, no i dodajemy troszeczkę lubczyku, żeby podkręcić smak tatara.
Ja dokładnie,
No i oczywiście...
Lubczyk do tatara jest super, bo to wiesz, ma smak magii, nie?
Dokładnie.
ja dokładnie
Umami nawet bym powiedział.
To jest naturalne, czy
sól, pieprz. To nie wiem, już ty może bardziej, co?
No dobra, to ja już dokończę tutaj ładnie.
Waldek, powiem ci, spisałeś się na medal.
To mięsko.
Jedno z ulubionych dań? Trafiliśmy?
No moje na pewno.
trafiliście w ogóle trafiony, zatopiony.
Moje na pewno.
Skupiłabym się na grzybkach, bo Grzesiu jest grzybiarzem. <laughs>
<laughs> Raz sobie w życiu zrobiłem zdjęcie z grzybem, starego grzyba ze starym grzybem. <laughs> I ten, zostałem grzybiarzem. Nie, to sprawia mi to przyjemność.
Ale nie lubisz? Nie sprawia ci to przyjemności? No właśnie.
Bywam czasem, to jest w ogóle fascynujące zbieranie grzybów. To znaczy nie zbieram grzybów blaszkowych poza kurkami i to też z wielką ostrożnością. Rydzę umiem rozróżnić, ale, ale tam wszystkie ma humory, humory ma, muchomory, że tak powiem, ten.
I co to są za grzybki?
Podgrzybki.
Zgadza się, szefie?
Zawodowo oczywiście, jak najbardziej zgadza się.
Szef, szef potwierdza, moi drodzy, no to czeka nas dzisiaj prawdziwa uczta.
Tutaj mamy, tutaj może, nie, tutaj
Tak, co mamy? No, przy, przy...
Tutaj też mamy podgrzybki, tylko z innego zbioru, troszeczkę jaśniejsze.
są pod, albo maślaczki, nie, to, to,
A zapraszasz czasem Waldka na uczty do siebie?
tak, tak.
Kulinarne? Jakie jest flagowe danie Grzesia, Waldku, teraz mów.
Tak, bardzo często. No, Grzegorz całe życie y, y, celował w orientalne dania.
Byłem kiedyś w Indiach i poszliśmy ze znajomymi tam do restauracji w tych, tychże Indiach na Goa i poprosiliśmy na Goa, a i poprosiliśmy, żeby zrobili nam danie, jakieś tam curry zamówiliśmy, jagnięce czy coś, żeby zrobili nam w takiej ostrości, jak oni jedzą, nie?
Nago?
Że, że, że chcemy tak, nie, nie dla Europejczyków, tylko tak. No i tam to była taka kuchnia otwarta w ogóle z takim piecem, w ogóle tandoori i yy, w ogóle ten. I jak sypnął tym chili, to mu się zapaliło i buchnęło na, <laughs> na całą restaurację. Wszyscy wybiegliśmy, zaczęliśmy się krztusić, nie?
No.
Także troszeczkę to, to danie trochę amatorsko polecieli, no.
Dzisiaj nie mamy chili, nie?
Nie, nie mamy chili.
Ale mamy...
Nie będziemy się krztusić.
Ale nie tak. Są kapary, są
Nie do,
Jest wszystko dobrze.
marynowana cebulka czerwona, super w ogóle.
nie do wszystkiego ta ostrość pasuje, do tatara to raczej wiesz, no.
Zobaczcie, jak pięknie tutaj maluje smakami, e, składnikami nasz szef kuchni. E, a propos malowania, Grzesiu, ty jesteś w ogóle żywym obrazem, jak patrzymy na ciebie, <laughs> twoje tatuaże. <laughs>
Jeszcze żywy obraz.
Jeszcze żywy obraz. No właśnie, mam do ciebie zadanie, skoro e, Waldek tak pięknie spisał się kulinarnie, to mam do ciebie zadanie malarskie, mój drogi, ale to już tam na kanapach, jak wrócimy na kawę. Co ty na to?
Okej.
Lecimy?
No.
Zostawiamy szefa kuchni i za chwilę się widzimy. Malowanie to jedna z piękniejszych i większych pasji Grzesia. Spontanicznie, skoro lubisz też spontan w kuchni, to ciekawa jestem, czy biała kartka dzisiaj do ciebie przemówi. Czy mogę prosić, spełnisz mój sen i namalujesz mnie dzisiaj? Prowadzącą program Przepis na Hit. <laughs>
Ja nie maluję portretów, nie, nie jestem w tym dobry, ale coś mogę, mogę spróbować.
Ale na... Spróbujesz? Pobawić się trochę?
Ale to może, może to być moje wyobrażenie ciebie?
Ja na to liczę. Czyli przez twoje okulary, tylko błagam, nie czar.
Yy,
<laughs>
Picasso chyba tutaj dobrze się...
Zrób, pobawmy się w ten sposób, że Waldek, skoro tak się wspaniale rozumiecie i dopełniacie na scenie, e, dokończy dzieła.
Tak? No,
Ty nie malujesz, ale macie coś wspólnego, ponieważ twoja dziewczyna, twoja partnerka e, przepięknie maluje, znaną artystką trójmiejską i spotykacie się na wspólnych wernisażach.
no na pewno dzięki niej ja poznałem tą całą strefę, że tak powiem, tą inną branżę.
A kto ma więcej obrazów w domu, ty czy Grzesiu?
No Grzesiek na pewno.
<laughs> Liczyłeś kiedyś więcej niż gitar?
Nie sądzę. Nie, ja nie, też nie liczyłem tak jak on, ale, ale na pewno nie, nie ma więcej.
Masz jakiś obraz Grzesia u siebie w domu?
Tak. Z jego poprzednich e, lat. Ofiarował mi parę obrazów na przestrzeni naszej znajomości, bo Grzegorz nie tylko te, od teraz maluje, on malował w zasadzie od, y, ma takie okresy, że bardziej się uaktywnia, a potem trochę, trochę mniej i tak dalej.
Mhm.
I mam parę obrazów jego y, z tego poprzedniego okresu.
Aha.
No.
Puściłam oczko do Grzegorza, bo ponoć ostatnie szlify.
No.
E, czy Waldek ma dokończyć, czy sam skończysz dzieło jako artysta?
Nie, ja już tutaj nie, to dzieło mistrza. Bardzo dobrze uchwycił, moim zdaniem.
Czy ja mogę już zobaczyć?
Jak na te kilka kresek przez parę minut.
Ile minęło? Właśnie, chyba z trzy minuty.
No, no tak.
Czy mogę już?
proszę bardzo.
I to tylko...
Jak pie... Będzie wisiał nad łóżkiem. <laughs> Będę miała kombi na co dzień.
Nie, no.
Przepięknie, nie spodziewałam się. Bardzo dziękuję.
Powiem ci, na, przez te kilka minut jestem sam pod wrażeniem.
Chyba za... Powiedz, po, obiecaj mi, obiecaj mi, że
Jeszcze tak troszeczkę muszę.
No jak zaczniesz poprawiać, to wyjdzie, wiesz.
zaczniesz malować portrety.
Nie, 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 nie. Muszę poprawić kształt.
Ale cieszę się, że go tak poniosło, że nawet nie dał tobie dokończyć, wiesz?
Kształt
<laughs>
Nie, no ja nawet nie chciałem.
muszę poprawić.
No to moi drodzy, to w takim razie autograf poproszę od mistrza.
Co ja bym tu,
Autograf od mistrza.
co ja bym tu miał dodać?
Czuję się zaszczycona, prowadząca Przepis na Hit. W takim razie ja wa- dla was teraz mam niespodziankę i e, przepyszne danie dla was w podzięce za tak super spotkanie.
I co, spodziewaliście się takiego efektu? Szczerze.
Nie, nie.
No, fajnie ozdobione.
Fajnie ozdobione, fajnie zrobione. Super składniki.
Spodziewałeś się takich komplementów?
Tak, znaczy nie.
Nie.
<laughs> Tak, tak, nie.
Przepięknie pokrojone.
Mhm.
A, tak, Waldku, to do ciebie.
To dzięki pomocy.
Dzięki pomocy Waldka, ale
Tak, to do ciebie.
Ja zrobiłem zaczyn.
mistrzu, to, to jest twoje dzieło, twoja sprawa. Twoja sprawa.
Także życzę smacznego.
No.
No dziękujemy.
Moi drodzy, no, nuty, o nuty muzyczne dbają goście, my, szef kuchni dba o nuty kulinarne.
Proszę spróbować.
E, bardzo
Proszę bardzo.
Ja już zaczynam się ślinić.
dziękuję. E, próbujemy pierwszy, pierwszy kęs.
Także proszę, tutaj sztuce mamy pieczone.
Świetnie, dobra, próbujemy. Tak wygląda wasz catering, czy nie? W trasie?
<laughs> Chcielibyśmy, zabierzemy Piotra
Nie ma problemu.
Nie damy Piotra, nie, nie damy Piotra, ale za to wam dziękujemy za e, przepiękne e, chwile smaczne.
ze sobą.
E, coś na drogę dla was, a propos cateringu.
O, dziękujemy.
E, cieszymy się bardzo, e, że jesteście z nami e, i co, widzimy się na koncertach, bo Grzesiu zapraszał nas na koncert. A my teraz, moi drodzy, oddajemy się tym smakom. Nuty kulinarne są wyśmienite.
Już nie mogę się doczekać.
Mm, do zobaczenia. Pozdrawiamy was.